Miejmy to za sobą.
Piąta z rzędu. <laughs> Piąta z rzędu przegrana moneta. This is getting ridiculous. To jest dziwna ręka. To jest dziwna ręka. Znowu gramy na mid? Co tu się odprawia? I kolejny mem, <laughs> kolejny win. <laughs> Easy win. <laughs> Zobaczymy. Jakby kuźnia robiła awanturnika. O nie, on gra podwójny scenariusz. To jednak nie jest mill. Miałem grać w DBD, znowu twój stream mnie zatrzymuje.
Mnie się nie odmawia. Nigdy.
Teraz będzie trochę trudniej. Będzie trochę trudniej. Trzeci raz Emhyr. Teraz stawiam, że przeciwnik gra Umę. <laughs> O nie, podwójny scenariusz, twój na niego. Znaczy, nie wiemy jeszcze, czy podwójny.
Ojej, mam coś na zębach?
Może po prostu gram mill z scenariuszem, żeby jakoś wygrać pierwszą rundę.
Coś na ząb?
To też nie jest wykluczone.
Całkiem nieźle.
No okej. Miałem nadzieję, że mi przyzwie Pugo. Manticora też może być.
Ciekawe, co też wpadło we wneki. Arszenik czy tojad?
Arszenik czy tojad? Co my się będziemy tak w nieskończoność zjadać? Suchy taki optymista, jeszcze wiarę w ludzkość ma. <laughs> Tak. Chociaż widzę, że niepotrzebnie, bo mój przeciwnik <laughs> gra trucizna, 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 trucizna.
Częste picie skraca życie.
Ale nie jestem w stanie wygrać tej rundy, nie?
Mógłbym zrobić kilka rzeczy, ale to tylko wykrwawiam sam siebie. Mógłbym zagrać Endragę Wojownika, to mi daje prowadzenie. Mógłbym zagrać Mirunę, mógłbym zagrać Karantira i bomba dwuminutowa. <laughs> Bomba dwuminutowa nie jest tak tragiczna, gdyż ponieważ jak ona na przykład będzie gra podwójny scenariusz i sobie wtasuje go, to potem zagra matę, sobie weźmie scenariusz, a nam da bombę dwuminutową. Taki jest plan. Okej, a czy mam pożeraczy? Mam Keirana, mam Endiargę, mam jedną zemstę, drugą zemstę, to tej teoretycznie nie potrzebuję. Będzie ciężko ten wygrać. 1000 IQ play, tak, 200 IQ bomba, tak. Jeszcze bez scenariusza będzie ciężko wygrać. No ja, no płotka jest cute. <laughs> O, w poszukiwaniu Azir.
Z drogi, chamy!
<laughs> Wow.
Sztylet? To by było za proste.
A jak przykro. A jak mata nie scenariusz?
Dzięki.
0 PK boba. Ale mam też inne czwórki. To chyba jest czwórka.
Mam piach w butach.
O. Więc to nigdy nie jest pewne, co dostaniemy. Okej, idziemy do rundy trzeciej. Od razu. Trucizny będą nieco, nieco mąka. Tej karty nie chcemy na ręku. Powinniśmy znaleźć scenariusz. Nope. Brak scenariusza dla mnie.
Nie mamy Ozrela. Jej, jej, jej. Jej, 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 jej. Gerna zagramy w miarę późno, żeby Kejran go zeżarł. To na pewno będzie ciężki mecz. Heh.
Uwaga na głowy!
To na pewno nie jest...
Błąd za błędem.
Znaczy to jest maksymalna miruna, nie?
Całkiem nieźle.
Dobra, idę stąd, Eloszka. Na razie. Ale jest za 11 U. What a talented guy. Najlepsze zagranie ever. <laughs> Tu na statusy.
Zrobię, co każesz.
Zrobię, co każesz.
Dzięki.
To raczej nie ma ryzyka, że on gra Wiedźminów. Bo gra pewnie Neddekiem. Tylko z Emerem z jakiegoś powodu. Jest jeden tybek Egerna zablokował, potem zbił pancerz i <laughs> poszło do.
Zapomnij o smutkach.
Ej, to nie jest bomba. Najważniejsze to jest punkty, chociaż starać się równomiernie rozkładać. Chociaż starać się.
Prawdziwe życie zaczyna się nocą.
Tak sobie myślę, czy Zeber musiał z klucznika zrobić ultramema, zamiast po prostu zrobić tak w przypadku uzdrowienia, czyli dać limit werbunku na wskrzeszeniu z artefaktowi. Znaczy, no to jest po prostu myślenie przyszłościowe, nie? Jak kiedyś będzie mocny artefakt, który będzie miał słaby werbunek, żeby nie szło go grać dwukrotnie. Artefakty nie powinno się skryć, artefaktów nie powinno się zagrywać dwa razy, dlatego wydaje mi się, że po prostu lepiej zmienić Azir.
Ostatnio typek Bambi jak ten rework zrobił z klucznika mema, są inne artefakty, które chciałby wskrzesić.
Miejmy to za sobą.
Hehe. Hehe.
Coś na ząb? Diable.
XD. A musimy poświęcić tę kartę, nie? Musimy niestety poświęcić tę kartę. Dywizja meme. Nie ma. <laughs> Poleci ktoś jakiś deck pod Drauga? Dziękuję. Możesz zobaczyć co moją talię KP, co mam wrzuconą na YouTubie. Tam grałem Drauga, bardzo dobrze mi się grało. Insurrect też czasami też gra Drauga. Więc jak wolisz.
Każdy ma jakieś słabości, nawet dżentelmen. Arszenik czy tojad?
O, co za power move.
Musisz kiedyś odwiedzić moją posiadłość.
Teraz zagrywamy Keirana. Zostawiamy mu jeden ładunek. Zagrywamy Egerna i półnica na końcu. Szybko tę blokadę zagrał. Ja nie wiem dlaczego to zrobiłem, nie wiem dlaczego zjadłem, ale <laughs> po prostu poczułem, że tak będzie stosownie. <laughs> Ale zablokuję tę kartę.
Państwo nie lubią intruzów.
Ja. A, to trzeba liczyć, że po prostu nie ma jak zadać jednego punktu obrażeń. Może nie ma. You never know. Nilfgaard nie ma obrażeń. Nilfgaard nie gra karty, które zadają obrażenia. Krwawienie przechodzi przez pancerz.
Mięso podaję zawsze krwiste.
Ach, jak pięknie złocą się łany.
Ma jeszcze jedną truciznę? Nope.
GG nie będzie. Dobra, ale jeszcze jeden meczyk i będzie pro. <laughs> O, potwory na potwory.
Zaraza.
Szósty przegrany koniec rzędu. Szósty. <laughs> How the fuck? Ale to znaczy, że wygramy. To znaczy, że jest easy wygrana. <laughs> Absurdalne. Mamy mało zemst. Czy nie w ogóle. Przegrany koń, wygrana gra. Tak. Oczywiście. Będzie najłatwiejsza wygrana rzędu. A potwory? Co mogą mi potwory zrobić? Wow. To jest po prostu zbyt dobre, żeby tego nie zrobić, nie? Chociaż szkoda zużywać lidera na to. Jakbym wygrał coina, to bym to zrobił. A teraz po prostu szkoda mi coina. <laughs> Szkoda mi ten lidera. Jak tam wbijanie proranka? Jak wygramy ten mecz, to będziemy mieli pro. To jest mój final boss. 2-1 sold off. Z ramką sera. Zagramy tak. Zobaczymy, co zrobi. On teraz musi zagrać jednostkę.
Rozkosznie umierasz.
Okej, zużył jeden tick leadera. To jest spoko. Nie będziemy mieć dominacji. Znaczy możemy mieć, jakbym zagrał czaszkę w Bargesta.
Poranka, czytałem poranka. Tak, wbijamy poranka. Możemy zrobić tak. Ziup, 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 ziup,
Nadszedł czas pokuty.
ziup, ziup. Nice. Tylko teraz już poniekąd nie mamy co zagrywać. No, whatever. Whatever. Musimy znaleźć chociaż jedną zemstę. Chociaż nie, nie musimy, mamy lidera. To jest ok, to też jest ok. To jest ok, ok. To jest chyba dobrze zbalansowana ręka. Okej, wygląda na to, że będzie chciał mnie cisnąć. Chyba. Zagramy póki co pustynicę i zobaczymy. O bestia zbugowana karta. Jak się nazywa scenariusz potworów? Zmorzyca. Ultra pokrzepienie. Cokolwiek nie przechwycę, będzie dobre, nie? Aż możemy zrobić lepszy ruch. Karantira w Mirunę i ją zjeść. A, podoba mi się to zagranie. Bo to nam ewentualnie zostawi miejsca, żeby zagrać scenariusz. O, on gra scenariusz, my gramy scenariusz. <laughs> Wszyscy będziemy się świetnie bawić. <laughs> Ma premium z Murzycy. Traci połączenie? Spoko, tak też mogę wygrać. <laughs> Jak dostaniemy się do proranka przez poddanie, też może być. <laughs> Nie będę marudził, nie będę narzekał. Nie, jednak nie. Yeah, it's fucking creepy.
Rozkosznie umierasz.
Wszystkie jego jednostki biorę. This is mine now. Tak najlepszy animowany art ma Cyberiusz. Tak. Goliath.
Nie będę już sama.
What? This is bullshit. <laughs>
Co? Co się stało?
On zagrał Goliata, który jak z jego to przyzwał moją najmocniejszą jednostkę.
No.
Przyzwał mojego Igerna i on miał zero pancerza i się od razu zniszczył. <laughs>
Lol.
To jest bullshit. Ale to jest bullshit. Ale zagranie. <laughs> 50 milionów IQ. <laughs> This is so sad. Alexa, play Despacito. Okej, on zagrywa tylko pustynnicę. To my też powinniśmy zagrać coś słabego. A gdybyś Igerna miał na ręce, to byłby smutek u rywala. Aby przyzwał mi trolla.
Czy pewnie byłby smutek. Ale musimy znaleźć Kairana i najlepiej Ozrela i wygranko. Nope. <laughs> Nope. O matko. A złote karty mogę? To jest złota karta. Pożeraczy potrzebujemy bardziej niż karty z zemstą. O mój Boże. Halo, gdzie moje złote karty? O jeny. Teraz trzeba liczyć na to, że przeciwnik miał podobnego pecha przy dobieraniu kart. Najpierw powinienem użyć Bargesta, nie? Żeby mieć tą dominację ewentualnie. Jak gdyby... No. Okej, póki co też nie ma jakichś fantastycznych kart. Póki co jest spoko. Co nam przegra grę, to nam przegra grę ewentualnie Yrden. Jeżeli nasz przeciwnik gra Yrden, to będziemy smutni.
Chyba nie chcesz nas skrzywdzić.
Jeżeli będziesz zagrywał takie słabe karty, to może nawet Yrden mu nie pomoże. Zakładam, że ma dwie zemsty, bo ma jeszcze dwóch Eredinów. Prorank, bijacz. 6 wygranych z rzędu. To się bardziej opłaca grać w Alchemii, Morkvarga czy Dekret? Ja wolę Morkvarga. Jakim cudem to wygrałeś? Bo jestem lepszym graczem. <laughs> Karantyna tarcza albo wojna. Teraz jak jesteśmy na pro, to możemy sobie memić ile chcemy.